W nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będziemy omawiać zestaw Lego City sześć zero trzy jeden pięć. To będzie recenzja. Tak, jest ogromny. Teraz będziemy omawiać. Są trzy instrukcje. Jedna dotyczy przyczepy, druga dotyczy samochodu i trzecia dotyczy pojazdów, quadów. Najpierw zaczniemy od policji. No to lecimy z tym koksem. Bardzo się cieszymy, że wbiliście już dziesięć łapek w górę po, po, pod poprzednim, poprzednim odcinkiem. Jesteśmy z tego dumni. A dzisiaj mamy jeszcze gościa na kanale, a mianowicie A C Precelek.
Cześć, to ja znowu wystąpiłem w tym, na tym kanale. Jest, byłbym bardzo wdzięczny, jakbyście też zobaczyli na przykład na mój kanał, no i na poprzednie filmy, które również się pojawiły na tym kanale.
No to lecimy. To już idziemy! Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Dwa tysiące lat później. Bum, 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 bum. Zacznijmy od tego samochodu. Otóż maskę mamy bardzo fajną. Oczywiście numer zestawu L P Lego Police, to skrót. Nie zawsze się taki stosuje, ale taki jest. I numer sześć zero trzy jeden pięć. Z tyłu wygląda tak. Myślę, że fajne tutaj wszystko jest. Grace, tutaj jest. Kto? To teraz nam powie Dominik.
No, naprawdę bardzo fajnie prezentuje się ta postać. W środku dostajemy y, właśnie taką minifigurkę Gracie Goodhart, o ile dobrze pamiętam. Jest to taka policjantka. No i naprawdę dobrze się prezentuje. Ma e, ładny, ma ładny tors, ładną kamizelkę. Spodnie nie nadrukowane, ale trudno.
Przechodzimy dalej. W ogóle tutaj są jajka rozciapkane, a to dlaczego, to zaraz powiem. Ładne są też lusterka, chociaż nie mają tutaj nic. No to muszę przyznać, że były ładne. Jednym z najgorszych rzeczy, które tutaj były, to to, że w ogóle nie było tych płytek i sam je musiałam dołożyć. Tak, to tak brzydko wyglądało, że naprawdę to obniża ocenę całego zestawu, więc słabo twórcy Lego. Naprawdę. A przynajmniej tego zestawu, o ile ktoś go projektował. Źle to przemyślał. Mógł dodać tych parę klocków, co by mu zaszkodziło. Lepsza by była ocena. Kto tu się pojawia?
Zaraz się dowiesz, Paweł.
Skąd znasz moje imię?
No bo oglądam twój kanał.
What the... Dude. No i teraz przechodzimy do drugiej części, czyli quadów. O Boże, on znowu jedzie.
Dwa tysiące lat później. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Można więc podsumować, że ta recenzja trwa już ponad cztery tysiące lat, skoro, skoro dwa razy powiedziałem dwa tysiące lat później. Przez ten durnego dziada. Czemu oni żyją, to ja tego nie wiem. Przechodzimy do kładów. Bardzo fajnie się prezentują. Ogólnie zastosowano tu nowy, y, nowy rodzaj kół. Mianowicie taki, że da się nimi poruszać. Się je wsuwa i się gotu- y, i są gotowe. Tutaj siedzi Duke Detain. Tutaj siedzi taka lampa jest, tu kajdanki, tu jakiś zaczep, tu może ktoś siedzieć albo bagażnik. Fajnie to wygląda. Teraz przechodzimy do wozu dziadka. No, to Snake, Ra- Snake Rattle. Jeśli oglądacie y, Lego City Adventures, to będziecie wiedzieć. Logo zgniłego jaja, czy jakiegoś pękniętego. On ma wąsy w ogóle. Nie wiem, czemu nie ma y, Wita Róż, ale to już będziecie wiedzieć, kiedy będziecie oglądać. No i to jest pojazd. Taki traktorek stary z lat dziewięćdziesiątych. Może i nawet sześćdziesiątych. Tu mamy jajka dwa z dostawy, które ukradł. Przez to takie jajo. W ogóle cały ten pojazd ukradł, nie wiem, czy wiecie. Tu mamy hak, a to zaraz, yy, ale to czemu zaraz wytłumaczę. No i widzieliśmy, że na samochodzie policyjnym widnieją ślady jajek. Tak. No i tu mamy taką wyrzutnię jajek, że niby spadły z pojazdu i się potłukły. Nie chcę wam prezentować, bo możemy to zgubić, a to jest naprawdę fajny klocek. Prezentuje się tak. No i ma fajny nadruk. Jeśli ktoś chce zrobić na przykład przypieczone jajko, to może, nie? Bo to ten pojazd to umożliwia, w sensie ten klocek. A w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jak samochód jedzie, ma rozgrzany silnik, to jemu się smaży jajko na patelni, a przynajmniej na silniku. I jeszcze wiatr dociska, że ono to jajko nie spływa, nie spływa. No i na przykład jak sobie wysiądziecie z tego samochodu, możecie zjeść jajecznicę. Bo można powiedzieć, że wiatr ją miesza. No i to jest na przykład bardzo przydatne. No więc przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej do największej części tego zestawu, jaką jest mianowicie...
Ja jestem!
Dobra, siedź cicho, dziadku. Największa część, czyli przyczepa.
On tu nam też się przyda, bo to jest taki parking, że on tu tak zawsze wjeżdża, ale trzeba wjeżdżać przodem. A poza tym tutaj jest taka dziura, więc to jest takie troszkę niefajne. Takie niepomysłowe, ale jest miejsce na pojazd. Szanuję to. Okno, tutaj się wszystko otwiera. Tu są drzwi, które się wprowadza do celi jakiegoś złodzieja, nie? No to... No idź stąd! Jeszcze raz mi tak zrobisz, to popamiętasz. Tu mamy cele, które oczywiście ten hak do tego służy, żeby to wyłamać, żeby uwolnić złoczyńcę. Z drugiej strony to samo. Tutaj też się otwierają drzwi. Mamy kajdanki i pilot, a zaraz do czego to powiem. Otwieramy to i co tutaj mamy? Antenę. Tak. Ona kontroluje drona, który jest tutaj schowany. Bardzo ładnie wygląda. Można powiedzieć, że to jest taka stacja, yy, która yy, yy, daje, daje mu prąd i to wygląda fajnie. Gdyby to była antena, no to by była fajna. Śmigiełka też ma fajne. No i jak tutaj ląduje, to ten pilot wszystko obsługuje. A poza tym, nie wiem czy widzicie, mamy tu takie coś, taki cypelek, który można podłączyć tu. To co już wcześniej tłumaczyłem. Tutaj mamy taki hak, że jak go opuścimy, to wszystko stoi równo. Zaraz zobaczymy, co uważa y, na to A C Precelek. I di, di. A teraz zapraszamy na animację. Może nie krótką, ale animację. W wykonaniu A C Precelek and Klocki Pabla. A C Precelek i Klocki Pabla zapraszają, prezentują animacja Lego. Część pierwsza i część ostatnia. Di, di, di. Brawo! Klas, klas.
Krystian, Krystian! Jesteś tam!
Ja nie jestem Krystian, jestem Michalina.
A co? Co mnie to? Ja chcę ci zrobić jajecznicę!
Wolałbym luda, bo jest mi tutaj bardzo ciepło.
Ale ja mam tylko jajka na jajecznicy!
A ja tu nie chcę. Ja chcę, żebyś mnie uwolnił.
Chcesz! O, uwierz mi, że chcesz!
Ej, ty! Tak, widzę cię! To właśnie ty! Tymczasem z poprzedniego odcinka, jak dobrze pamiętacie, Creeper.
Ja! Pomóc ci w czymś, gościu? Nie, to chyba zły dźwięk. A, to pewnie jajka się sma...
Żą.
Tymczasem Duke Detain sobie śpi.
Ty patafianie! To...